To jest ten Diakso.
No siema.
U nas?
Siema. Czekaj. Zaproś xBazyl.
Ja jestem od Bazyla. Ja jestem od Bazyla i...
No. A ja jestem właścicielem klimatu PvP i też tutaj przyszedłem. Do dojścia do PvP.
No, a ja jestem moderatorem.
No, my jesteśmy ogólnie
Dobra, Bazyl.
Mogą dojść?
No.
Czekaj, we trójkę dołączymy.
Czekaj, zapros. Jak nie masz grać ten nick?
Ej, ja mam TNT, mam TNT.
Ile? Ale wiesz, coś musi most zrobić.
Dodaj sobie 4x1.
Gdzieś bym znalazł beczkę.
Ej, macie sety?
No, ja mam Protection 3, Protection 4 i buty Protection 2.
Ej, kto u nas ma na każdy tu ma na
A ten Diakso jaki ma nick?
Seba4x1. Seba4x1.
Mhm.
Okej, macie a ile trzeba
Mamy
Czekajcie.
diamentów do dołączenia?
Ej, dobra, ej, tepnij ich tu.
Ile trzeba diamentów do dołączenia?
Dobra, dołączamy?
Nie wiem. Staka chyba.
Wracam.
Okej. Macie przygotowane?
Ej, mam 22 TNT.
Okej.
Czekajcie.
Gotowi?
Jak się dołącza?
A ma, ja zapalniczkę wyrąbałem w bazie.
Dołącz na Ja odliczam. Dobra. 3,
No dawaj.
Ej, Glow, mam 22, mam 23 TNT.
1, dołączajcie.
Ej, dobra, tepnijcie sobie.
Ilu od nas jest już typo? Ej, Glow da
Stary, jakiś gość mi pisze na tym? Na MSG przydam wam się?
Sowianka, jesteś?
Nie, bo ja napisałem, że oni nie żyją, nie?
Ej, ale jedna zasada, jak coś. Jak ktoś coś mówi, to mu nie przerywamy.
Spoko.
A jak coś, to ja napisałem, że oni mają pedo po dupie.
Okej. Ja już spodenki kończę i już.
Ej, ma ktoś na dzisiaj pożyczyć
Mówicie, śpieszę się, bo ja zaraz muszę kończyć.
Kurde, ja spodnie muszę szybko zrobić. I mogę się tepać.
A właściwie
Ja ci słenka tu kopię. No ja chcę złota trochę. No ja chcę koks słynnego, no na refy.
Wszyscy zbierają.
Ty zginąłeś? Kiedy? Kiedy ty zginąłeś?
Ktoś zadał.
Ej!
Lolololololol!
Jak ją?
Zrobili nam wbitę.
No mówiłem, Glow, że
Co się dzieje, chłopaki? Jakiś oszust! No to ładnie. Ej, Steve, laga masz. Laga masz, laga masz, laga masz, laga masz.
Padam, padam, padam. Padłem.
Ej, klepie.
Dobra, ja się klepię z typem.
Dobra, klep się z typem, klep się z typem.
No i rozsypaliście się.
Klep się z typem.
Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w was.
Ja pierdzielę.
Klepcie ich.
Okej.
Klep się z typem.
Dawać.
Dobra, ej, ile naszych jest?
Ej, chłopaki, nie jest wam smutno, że macie...
Ej, nóżki, nóżki, nóżki robimy!
Nóżki, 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 nóżki.
Ej, nie, ten typ. Zrobili nam dziurę wrąbaną.
Nóżki, nóżki.
Ej, ktoś zdedał, zbieram.
Ej, Bazyl, jesteś?
No.
Dobra, opuściłeś?
Nie.
Ej, ej, ej. Dobra, ja idę do góry.
Nie, w ogóle jo.
Kurde, ludzie, kogo wy dodajecie?
Nóżki,
Nóżki, nóżki, nóżki. Kogo wy dodajecie do tej gildii, chłopaki? Ja nie wiem. Może jeszcze mi powiedzieć, że administrację z klimat PvP dodajecie.
Dobra, ten już nie zrobi.
O, to ładnie.
Ogar gildia widzę.
No. Tak, debile mają trzy ten, z każdej strony TNT rozłożone i się cieszą.
30 sekund.
Seba, ile ty flagów zgarnąłeś? Dwa?
Chyba 4.
Ja pierdolę, nie?
Na jakieś 3 walnąłem.
Ja nie zdadam, ja już mam koks.
Ja mam koksów i tak.
Ej, Seba, masz tam to TNT, co miałeś w eku?
No.
To weź tam leć do tej dziury, odpal TNT, żeby nas nie koblowali. Jakbyś mógł, please.
Dobra, nie, no.
Ej, klepcie Sebę, klepcie Sebę!
No to dawaj, Ja ci pomagam, ja ci pomagam.
Ej, koblujcie, koblujcie.
No ja sobie już właściwie mam...
Koblujcie.
Wbijaj tam, Seba, co ty robisz?
Jezu, ja oram, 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 oram.
No wbijaj, bo nas będą koblować, chłopie, tam do tej dziury. No i koblują nas, mózgu.
Ja ich do ściany przybijam.
Ale nie mam TNT.
Ej, o Seba ora, Seba ora.
Steveson mnie kobluje.
Chyba ty orasz, debilu.
Dobra, na razie padłem.
Na razie.
Kto padł?
Cookies Killer.
Dobra, koblujemy, koblujemy!
Bo będę wcześniej na koksa.
Ej, wiecie, musicie mi pomóc, nie? Bo ja się soluję z Sebą i nie mam najwięcej koksów.
O Jezus, Steve'ie.
Ej, pieprzony.
Ja z Gracjanem przyklepę.
Odpuść sobie.
Dobra.
Dobra, koblujemy.
Ej, tu są, tu są.
Wiecie co, ja mam
Ej, dawaj, są w tym! Dawaj ich na Kelos, dawaj, dawaj w FK.
Perełką zaraz.
Ja muszę mieć Endera. Bez Endera gówno zrobię.
No Steve, nie kobluj, pomóż mi Bazyl z nim.
Dobra.
Ej, powiększajcie teren!
Koksa kolejnego zjadam.
Ej, a ten Fenix?
Oni są już na granicy.
Czekaj, klepaj.
A sorry, sorry.
Wysadzili TNT. Tyle, nie zamuremy.
Ej, dwóch, dwoma się
Dobra, ja już idę do ciebie. Kto się tam klepie?
Bazyl, dawaj tego Steve'a teraz 2 na 1.
Dobra, idę do ciebie.
On już ma dyntkę, Steveson.
Dobra, Ezy.
Dobra, dojeżdżam.
Dobra, Steve.
Dawaj, dawaj, Eza.
Jak się z tym czujesz, że masz dętkę?
Do ściany 5, 2.
Dobra, dobra, ja oram.
A serio?
Ej, weź ktoś pomóż, mam 2v1.
Gdzie jesteś?
Leć, Bazyl, leć, leć, leć.
No jestem obok was. Weźcie go.
Dawaj, ten Steve ma dyntkę.
A dobra, to ty.
Dobra.
Stevesona.
Komu bania padła? Komu ty
Komuś coś padło?
Chyba gumowe jebadło.
Chyba ma.
Globania, oraj.
Jest!
Nie!
Jest, zabiłem.
Co mi poszło?
Bania chyba.
Sedam.
Ej, bania kolejnemu. Ej, bania. Dobra, oramy, oramy.
A nie oracie, koledzy.
Dobra, i tak się naprawi Kuba.
GG.
Dobra, ja sorałem.
Weź go wywal wszystkich.
Oraj.
Macie Kuba w pół.
Kuba, pół, dobry.
No trochę macie, nie widzicie?
Ej, ej, uciekniesz?
No i co z tego? Naprawi się.
<laughs> Powodzenia.
Uciekniesz?
Powodzenia.
Dzięki za oszusta.
No, bez
Dobra, macie zepsutą edycję, ludzie,
Chętnie na YouTube'a sobie wstawię.
O, jak się z tym czujesz, ty?
nie? W jakiej będzie gildii im rozwalę twarz.
Wariacie. Oszust, dobry.
Ej, wiecie co? Ja mogę im pomóc ich porozwalać komuś wam? Bo ja mam koksy i mam
Ej, a ty masz na Xcrafter tego ten enchant jeszcze?
Nie, a co?
Ej, ja mam siłkę.
A właśnie, czemu Czemu jesteś w gildii?
Mam siłkę.
Gdzie?
No na Xcrafter, bo byłeś.
Nie byłam.
Crafter.
Wywalili mnie przecież.
A czemu?
No, domyśl się. Jesteś mi na kopie, nie?
To chłopaki easy to?
Chłopaki
Easy oszust, nie? Bez easy.
Wiecie co? Ja do was idę teraz.
Zabiłem czterech.
Easy to twoja matka.
Ja zabiłem jednego.
O kurde, ale wy się jaracie, ty, bo w klocki sobie zabiliście.
Czujecie?
Ej, ty się klepiesz?
No trochę tak. Jaką masz rangę na CS-ie, kolego?
Ej, easy to twoja
Ej, Stever wbił.
Na CS-ie?
Wiem, wiem.
Ej, ich jest
4.
Jak?
czterech.
Gold 4.
No to słabo jestem, ja mam 4.
Słabo. Ty, bo ja nie no life jest to.
No to no life krótki, tak?
Nie, Wolwi.
No.
Ej, bro.
Ej, a ja tak by ja nie siedzę przed kompem 24 godziny na dobę jeszcze.
Ej, bro, jak to była kolejna
No właśnie, ja nie. Dobra, chodźcie do nas na TS, bo to są jakieś Steve.
No, właśnie.
Nice.
Team. Dobry ty.
<laughs> A i kolejny zdadał.
Steve mi wskoczył na banę, stary.
Chodźcie do nas.
Jaki ja mam rank?
Patrz, patrz, nie może nie trafić. Oni już chyba nie skończą edycji, jak tamci, pamiętasz? Gracjan?
Odpaliłem im TNT jeszcze, żeby...
Dobrze, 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 dobrze.
Ty, awaryjniak.
On tam wbija.
Awaryjniak. O kurde, dobra, nice. Ucieka! Nie dajcie mu. Okujcie go od tyłu.
Dziękuję.
Ostatniego koksa zjadł.
Nie, nie ostatniego.
Nie dajcie mu się.
Ej, Bazy, odpal jeszcze raz TNT, jakbyś mógł.
No szybko, szybko.
Please.
Poszło. Nice.
Dętka ma. Ej, co oni koledzy mu nie przyjdą pomóc, śmiecie?
Bania mu padła.
Bania?
Bania ci padła, Bazyl.
O kurwa, poliżę.
Bania Bazyl.
Buty mu padły. Jak on nie polizał tego?
Nie wiem. Setna zmiana, no kurde.
O! Nikt mu nie pomoże.
Nie no, bywa, on jest rudy trochę.
No bez kitu.
Trochę Gracjana w plecki przekspiłem.
Widziałem. Łuczek ma.
On ma łuk, on ma vipa. Ej, no kto mnie tak klepił w plecy?
Bazyl TNT. TNT, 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 bo będziemy kopać.
Oj.
Dobrze, dobrze. Dobrze, jest zgrane.
Ty masz kapułę, nie?
Bez kitu. Wyżyna, ale ma na 102, stary. Chyba, że mu ktoś wbije pomóc, ale i tak go klepiemy.
Jak?
Jemy koksa i wyjebane. I go klepiemy do końca.
Jak chcecie, no to potem.
Nagrywasz to, Gracjan?
Ta, ta, ta.
O!
O, o.
Kobluję. O, o.
Ale tutaj nie ma Kuba.
Już nie może. Tutaj już nie może.
Dobra.
TNT.
Coś to ja...
Bazyl TNT.
Kolejnego koksa je.
No, kurde, Bazyl.
Ile on ma tych koksów?
Nie mnie do ścianki.
Bazyl TNT. O, szybko, szybko, szybko.
Nie, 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 wchodź, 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 wchodź!
Chodzę, jestem tu, jestem, jestem, jestem.
Czego on to kopie? Bo on tam później będzie wchodził, stary.
Wyszedł.
Albo nas tam podkopie. Tak wiesz, tak.
Ja go knokam stąd, knokam go stąd.
Wchodź tam, wchodź tam, wchodź tam, wchodźcie tam.
Panie.
Bańka! Ma dętkę.
Jestem tu.
Dobrze.
Spokojnie.
Wyjście stąd, jestem z nim. Wyjście, nie klepcie mnie. Jestem tutaj z nim, spokojnie.
Gracjan. Ale TNT jest, spokojnie.
No, wychodzę stąd.
Buty mu padły i bania.
To też się wbijam.
Nie, klep nie.
Zejdź, Bazyl.
Nie, ten naprawił, wejdź ktoś w niego. Szybko wejdź.
Dobra, ja wchodzę.
Dobra. Spodnie mu padły. Naprawiam seta.
Palam.
Odpal, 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 fastem. Bo on tutaj będzie podkopywał pies. Tak jakby wiecie, że tak jakby takie w dół, taka beczka mała.
Dobra, wchodzę w niego.
Wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Dobra, Bazyla, Bazyl. Klata.
Wchodź, wchodź, Bazyl, wchodź, na całość idź.
Dobra, zjadł koksa.
Idź na całość. Idź na całość.
O kurde, ale on knoka. To on jest ogarnięty.
W ogóle nie może knoknąć.
Ej, TNT mu tu pierdolnąć.
Jem koksa.
Dobra.
Ile on ma tych koksów?
A nie, nie można. Wychodzi stąd? Nie.
Klata.
Klata.
On już setów nie ma.
Typek na górze.
Wchodzę w niego. Teraz ja w niego wchodzę.
Typek na górze.
Dobra.
Typek na górze. Ale on tam...
Zabiłem.
Nice.
Ale typek jest na górze, ej.
Tam wejdę i peruję od razu, no.
3, 4 i TNT poleciało.
Proszę.
Poszło, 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 wbijajcie.
Klepie.
Jest tam ktoś?
Nie. No, tam są, kurde. Peruj, peruj, peruj.
A to i tak nic.
Ale jeszcze tam do góry nie wytepa się. Tam się zakoblowali. Jeszcze na sam dół.
Przydałbym się ja, bo ja wiem, gdzie są.
Odpal jeszcze raz TNT.
Już. Leciało.
Są tu, chodź, perłuj.
Wbiłeś się?
Nie.
No to nie bijesz się, to jak będę ten, to sperłuję się.
Gracjan Peru.
Pomóż mi, pomóż mi. Wjeżdżamy obydwaj. Chodź, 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 szybko, szybko.
No dobra, dobra, wbijaj, wbijaj, wjeżdżaj. Wjeżdżasz na beat?
Peruj, peruj, peruj.
No sperłowałem. Wjechałeś na beat?
Znaczy ten.
Ej, czekaj, żebyśmy go nie wyknokali.
Nie wypuszczaj go.
Żebyśmy
Ja go knokę.
Nie wyknoka? Nie. Wchodź w jego, wchodź, wchodź, wchodź.
Jestem. Knokaj mnie szybko.
Fuck, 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 fuck.
Knokaj mnie, masz knoka?
Czekaj, przesuń się, przesuń się. Łap tutaj perełkę, łap tutaj perełkę.
No, szybko. Peruj.
Perłuj, perłuj, perłuj.
Nie mogę, on jest w niej. O, nie pykło mi.
Odsuń się.
Idź tam. Klep go.
Dobra, expię go.
No, tepam się?
Tepamy się.
Bo on się do mnie kopuje.
Ja się tepam.
Nie ucieknę chyba.
Ja się
Dobra, ucieknę.
To było widać, że koksem bił.
Bazyl ma aurę.
Kto miał aurę?
To gramy tutaj?
No.
No ja gram.
Ej, mnie też zadali, miałem całego seta śmiecia.